Witam Was, kochani, raz jeszcze. Wyciągamy właśnie karty na nadchodzący tydzień od dwudziestego dziewiątego września. Czytanie jest oczywiście ogólne, więc nie z każdym z nas będzie ono rezonować całkowicie. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne oraz na prywatne kursy Tarota, jeśli jesteście nimi zainteresowani. Mogę też nagrać dla Was takie przesłania z kart przeznaczone specjalnie dla Ciebie, dla Was i wysłać na przykład przez WhatsApp. Więc piszcie, kochani, w komentarzach, a przede wszystkim na mojego maila, którego znajdziecie pod każdym moim filmikiem na YouTubie, Tarotowe Przesłania dla Ciebie, oraz na TikToku oczywiście w opisie. W ogóle, kochani, dziękuję Wam za wszelką Waszą aktywność, jestem Wam za nią bardzo wdzięczna i zapraszam do wyświetlania moich czytań na obu moich kanałach i zwłaszcza ten kanał YouTube'owy Tarotowe Przesłania dla Ciebie potrzebuje Waszego wsparcia w postaci subskrypcji, polubień, komentarzy. Wciskajcie też, moi drodzy, te dzwoneczki, dzięki temu będziecie otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. No i w ogóle piszcie w komentarzach, co tam u Was, co się aktualnie u Was dzieje, jakie sprawy są dla Was ważne, jakie tematy Was interesują, spod jakiego znaku jesteście, skąd piszecie. Będę Wam bardzo wdzięczna za wszystkie komentarze, również te krytyczne. Biorę je oczywiście pod uwagę. A poza tym bardzo mnie ucieszą, bo jestem Was po prostu ciekawa. Przypominam też, że zajmuję się również reiki i oczyszczaniem energetycznym za pomocą jaj, tak zwanym jajowaniem, które pozwala nam usunąć z naszego życia negatywną energię, również klątwy, podczepienia i uroki. Zapraszam więc, więc Was, kochani, serdecznie do kontaktu. No i moi drodzy, na nadchodzący tydzień od dwudziestego dziewiątego września wyszła nam ponownie karta ósemki pucharów. Ta karta wychodzi nam dość często. Mówi ona o tym, że jesteśmy w jakiejś sytuacji, w której czujemy się w pewnym sensie niespełnieni, ograniczeni. Być może ktoś, z kim jesteśmy, czy to w relacji, czy w rodzinie, czy nawet wśród przyjaciół, jest nadmiernie opiekuńczy wobec nas. I my z jednej strony czujemy się w tym dobrze, jest to pewna strefa komfortu, która zaspokaja pewne nasze potrzeby, na przykład materialne, Czujemy się też zaopiekowani, ale z drugiej strony czujemy się stłamszeni. Być może chcielibyśmy czegoś innego, realizować jakieś własne pasje, zacząć jakiś związek, wyprowadzić się, zacząć w pełni własne życie, zachowywać się inaczej, być może nawet jeść coś innego, ale ta nadopiekuńcza osoba lub w ogóle osoba, z którą jesteśmy w różnych sferach życia lub po prostu sytuacja w jakiś sposób nas tłamsi, ogranicza, nie pozwala nam wyruszyć w nowe, nie pozwala nam spełnić swego potencjału tak do końca, zrealizować się, rozwinąć skrzydeł i wzlecieć. Być może ktoś też zachęca nas do pozostania w miejscu, w którym jesteśmy. Zniechęca nas do wyruszenia w nowe, do zaczęcia własnego życia, nawet w sensie dosłownym, odejścia na przykład z domu rodzinnego. Ta nadopiekuńcza postać, która może być zarówno osobą, jak i sytuacją, w której jesteśmy, po prostu sprawia, że nie możemy spełnić się tak do końca. W jakiś sposób jesteśmy ograniczeni i ubezwłasnowolnieni. Tutaj widać, że pod stołem dyndają takie małe nóżki tej postaci, za którą stoi ogromna opiekuńcza postać kobieca, taka matczyna, a pod stołem gdzieś tam daleko leżą buciki tej małej postaci. To nie tylko może być mama, to może być żona, może być partnerka, może być praca, może być rodzina. U każdego może być to inna sytuacja czy inna osoba, a nawet przyjaciel, przyjaciółka, która tak bardzo nas wyręcza w różnych sprawach, tak bardzo się nami opiekuje na przykład, albo zniechęca do realizowania naszych pasji, że po prostu nie możemy ruszyć do przodu i zrobić tego, czego pragniemy. Ósemka kielichów mówi o tym, że bardzo zastanawiamy się nad tym, aby z tej sytuacji odejść. W jaki sposób? Czy to dosłownie wyprowadzić się, zrezygnować z jakiegoś związku, z jakiejś relacji, zakończyć jakąś przyjaźń, pracę, czy też po prostu zmienić jednak zachowanie mimo wszystko. Rozpocząć coś, co chcemy rozpocząć, mimo opinii innych osób, mimo ich uwag, zniechęcania nas, co może wynikać właśnie nawet z dobrych chęci, a wcale nie ze złych.
I niektórzy z nas mogą się w tym tygodniu już do tego przygotowywać, ponieważ mamy tutaj w rozkładzie trójeczkę buław. A trójka buław mówi właśnie o takim przygotowywaniu się do zmian w naszym życiu, które już nadchodzą, do czegoś, co się ma narodzić. Więc nie jeden z nas, być może nawet potajemnie, już sobie jakiś plan opracował, już szuka na przykład potajemnie jakiegoś mieszkania, jakichś nowych możliwości, nowej pracy. Być może już ma dobre widoki na to, wie, że to nadchodzi i się po prostu w, róż, w różny sposób już do tego przygotowuje. Może to być również, kochani, mogą to być również narodziny dziecka, powiększenie rodziny. A jeśli ktoś z nas miał z tym problemy, no to dziecko może się pojawić. Paź denarów mówi właśnie o dziecku również, a także o nowych, stabilnych początkach. Więc, kochani, wielu z nas przygotowuje się do takich początków. Może to być rozpoczęcie jakichś studiów, kursu, jakiejś nauki, zdobywania jakichś doświadczeń. To mogą być różne rzeczy. Ktoś może na przykład chcieć rozpocząć jakiś wolontariat, a rodzice na przykład lub partner go od tego odwodzą, mówiąc, że ma już dość obowiązków, za mało czasu, a my czujemy, że to właśnie nas spełni. Na przykład pomoc bezdomnym zwierzętom albo dzieciom w sierocińcu lub ludziom chorym. Trójka mieczy mówi o tym, że możemy być poranieni. Niektórzy mogą nawet odczuwać to poranienie w ciele. Możemy być zdenerwowani z powodu sytuacji, która w naszym życiu zachodzi. Możemy mieć dylematy z tym związane. Niektórzy mogą mieć nawet jakieś stany przygnębienia, stany depresyjne, natłok myśli, a inni problemy z sercem. Uważajmy więc, kochani, abyśmy nie zamartwiali się za bardzo. Spróbowali uwolnić się lub zmienić sytuację, która nam nie służy w jakiś sposób, w jakiś sposób nas nie spełnia. Trójka mieczy może też mówić o tym, że obawiamy się zranić innych. Obawiamy się, jak nasza decyzja na nich wpłynie, jak ją przyjmą. I to może być dla nas sporym problemem. Niemniej jednak przygotowujemy się do tych zmian, które w naszym życiu nadchodzą, do nowych możliwości, które już są, a my mamy zamiar je przyjąć.
No i jesteśmy na nie po prostu otwarci i gotowi. Siódemka mieczy jako rada mówi o tym, abyśmy uważali na wszelkie manipulacje. Mogą to być manipulacje nawet wynikające z dobrego serca, dobrej woli, niemniej jednak w naszym odczuciu nie są one nam przychylne. A dla innych mogą to być także manipulacje wynikające oczywiście ze złej woli. Każdy ma bowiem inną sytuację w swoim życiu. Siódemka mieczy mówi o tym, abyśmy uważali również na oszustwa, na złodziei, również złodziei czasu, naszej energii, abyśmy nie marnowali swojej, swojej energii na relacje, które nam nie służą, każdego rodzaju relacje, na pracę, która nas, nam nie daje poczucia satysfakcji, na różne zachowania i sytuacje, które nie dają nam poczucia spełnienia. Ta karta zachęca także do bycia sprytnym, do opracowania dobrego planu, dobrej strategii, działania w ukryciu, jeśli jest taka potrzeba, tak długo, aż będziemy musieli się z czymś kryć. Być może też, aby od czegoś odejść, powinniśmy dobrze zbadać sytuację i po prostu ubiec kogoś, bo być może to również inna osoba chce odejść na przykład od nas po kryjomu i to może doprowadzić nas do trójki mieczy, czyli do bardzo negatywnych emocji, do płaczu, do rozpaczy. Więc bądźmy też uważni na to, jeśli taka jest, taką mamy sytuację akurat w naszym życiu. No i uważajmy, czy przy okazji taka osoba nie chce jakby odebrać nam więcej, niż by jej się należało. Więc bądźmy uważni, kochani, obserwujmy sytuację i bądźmy sprytni. Jeśli ktoś z nas w tym tygodniu pozna nową osobę, uważajmy właśnie, aby ta osoba nas jakoś nie zmanipulowała, nie chciała nas w coś wkręcić. Uważajmy również, podpisując umowy, zawierając jakieś kontrakty, dokonując transakcji finansowych. Dobrze się wszystkiemu przyjrzyjmy i zbadajmy dobrze szczegóły. Uważajmy też, co podpisujemy. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców na nadchodzący tydzień, mamy tutaj kartę Duchowe spełnienie. Dąż do tego, co raduje Twą duszę. Zaraz zobaczymy, kochani, co tutaj jest więcej. Jednorożce przypominają Ci, że tylko robienie tego, co przynosi duszy radość, daje prawdziwe i trwałe szczęście oraz duchowy rozwój. Nadszedł czas, aby dążyć do takiego spełnienia, a jednorożce pomogą Ci, jeżeli o to poprosisz.
I afirmacja dla nas wszystkich na nadchodzący tydzień od dwudziestego dziewiątego września. Robię to, co raduje, raduje moją duszę. Tak więc, kochani, w, w powiązaniu z pozostałymi kartami, karta ta, ta może właśnie mówić o tym, że aby osiągnąć to duchowe spełnienie, będziemy musieli od jakiejś sytuacji odejść, będziemy musieli coś poświęcić, z czegoś zrezygnować i może do tego być potrzebny spryt. Może powinniśmy działać e, ostrożnie i dobrze się na to przygotować, aby później nic nas nie zaskoczyło lub ktoś, aby nas e, w jakiś sposób nie wykorzystał. E, w każdym razie, kochani, jeśli tych zmian chcemy, jesteśmy na nie otwarci, to one nadchodzą. Więc bądźmy na to przygotowani. E, a jeśli my sami do tych zmian dążymy i je przygotowujemy, no to ten tydzień może być właśnie dobry na to, aby, aby się właśnie do tego przygotować, aby wszystko zorganizować, zanim wyruszymy w nowe. W nowe, które zapowiada się stabilnie i może spowodować, że od nowa ponownie w naszym życiu poczujemy spełnienie, pełnię, będziemy odna- mogli odnaleźć nasze szczęście. Pamiętajmy, że niekoniecznie musi to oznaczać odejście z związku, rezygnację z trwałych relacji czy z rodziny, ale może także oznaczać zmiany w jej wnętrzu, e, e, naprawę sytuacji, e, zmianę sposobu postępowania, zachowania. Albo my zmienimy swoje zachowanie, e, zmienimy sposób, w jaki e, relacja przebiega, e, drogi, którymi wspólnie podążamy w życiu, albo zrobimy to wspólnie. Najpierw być może warto o tym porozmawiać, wszystko uzgodnić, pójść na jakieś kompromisy i po prostu jest tutaj możliwość dalszego wspólnego podążania wtedy. Bądźmy jednak ostrożni w tym, co mówimy, jak się zachowujemy. Powinniśmy mieć dobry plan, dobrze opracowaną strategię. Taka jest bowiem rada kart. Dziękuję Wam, kochani, za wysłuchanie tego czytania na nadchodzący tydzień. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa.